Przed Państwem, kochani, po raz pierwszy, jeśli się nie mylę, bo nie występowałaś tu jeszcze na, na naszej scenie. Dokładnie. To jest, przywitajcie proszę bardzo, Natalię Mrozińską. Brawa dla Natalii. Natalia, ile masz lat?
Mam dwanaście lat.
dwanaście. Jak długo, długo już tańczysz?
Y, Tańczę od piątego roku życia.
Czyli tak, aha, to już siedem, tak?
Tak.
I przez te siedem lat twojej kariery nazbierało się chyba całkiem sporo wyróżnień, z tego co się dowiedziałem. Ile tych medali, konkursów i w ogóle wszystkiego wygranego, wyróżnionego?
Y, Już zdobyłam trzydzieści sześć medali na ogólnopolskich turniejach tańcach i mistrzostwach.
Okej. I do tego chciałabyś dwudziestego czwartego listopada dołożyć tysiąc, dziesięć tysięcy złotych, tak? Wygranych konkursów. O, uśmiechnęła się, byłoby bardzo przyjemnie. Co to za styl, który zaprezentujesz już za chwilę?
Y, Disco freestyle z elementami akrobatycznymi.
Disco freestyle, elementy akrobatyczne. No to chyba to, co tygrysy lubią najbardziej, przynajmniej taki jeden sobie w jury. Już teraz przed wami, kochani, z numerem sto szóstym Natalia Mrozińska. Numer sto sześć.